Cześć wszystkim, z tej strony Saravi i dzisiaj pokażę Wam rysunek, jak na mnie powiedzmy dość nietypowy, bo będzie to portret w stylu semi-realistycznym, czyli coś, czego zazwyczaj na kanale raczej nie robię. Jednocześnie wpadłam na pomysł na temat do pogadanki odnośnie szukania pomysłów na rysunki, bo jest to coś, co się przewija na moim kanale dosyć regularnie i za każdym razem staram się wymyślić jakiś nowy sposób szukania inspiracji dla Was. I tym razem przyszedł mi do głowy temat w zasadzie pozornie dość oczywisty, ale im dłużej się nad tym zastanawiam, tym bardziej dochodzę do wniosku, że sama zazwyczaj o nim absolutnie zapominam, więc myślę, że fajnie by było o nim trochę porozmawiać. Także mam nadzieję, że film Wam się spodoba, a ja Was tymczasem zapraszam do oglądania. Jest coś takiego, że raz na jakiś czas znajdzie mnie na faktycznie jakiś portret w stylu semi-realistycznym albo w ogóle cokolwiek w takim, powiedzmy, trochę bardziej szczegółowym stylu niż to, co robię zazwyczaj. Pomijam tutaj wszelkie szkice i rysunki, które robię na podstawie zdjęć, żeby powiedzmy trochę dalej szlifować ten mój warsztat. Ale zazwyczaj takie szkice, które sobie wykonam albo mnie najdzie na semi-realizm, zajmują mi nie więcej niż godzinę i powiedzmy, że nie są warte robienia z nich całego odcinka. Natomiast tym razem stwierdziłam, że portret sobie dopracuję i faktycznie wyszło mi z tego coś, z czego jestem jak najbardziej zadowolona. Dlatego też pomyślałam, że będzie to fajna odmiana od takiego mojego klasycznego, bardziej bajkowego, komiksowego stylu. Poza tym, jeżeli chodzi o portrety, to zazwyczaj jest takie już stereotypowe, można powiedzieć, zdanie. Myślę, że każdy artysta, który kiedykolwiek rysował w miejscu publicznym, się z nim spotkał. Czytaj, a kogo rysujesz? I o ile zazwyczaj moja odpowiedź brzmi nikogo, bo w momencie, kiedy chcę sobie narysować taki, powiedzmy, semi-realistyczny portret, to rysuję przypadkową, najbardziej e, generic twarz, jaka mi przychodzi do głowy. E, O tyle tym razem jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie faktycznie trochę bardziej złożenie, aniżeli nikogo, bo ten konkretny portret jest w rzeczy samej bazowany na istniejącej już wcześniej postaci. To znaczy istniejącej, zaprojektowałam ją sobie, tak? I jest to po prostu jakby przełożenie tej postaci na trochę bardziej realistyczną kreskę.
Jest to moja postać do Dungeons and Dragons, którą grałam kilka sesji, ale niestety kampania przedwcześnie się zakończyła. Natomiast zostałam no, z takim projektem postaci, z którego w sumie jestem dosyć zadowolona. To znaczy, była to jedna z pierwszych postaci, które tworzyłam do gry i było też trochę błędów, powiedzmy, na etapie projektowym, które utrudniały mi rozgrywkę, choć one tyczą się bardziej napisanej historii, rozpisanego charakteru postaci niż samego wyglądu, więc myślę, że w takie szczegóły nie będziemy już wchodzić. Jeżeli chodzi o takie, powiedzmy, ogólne informacje o samej postaci, bohaterka nazywa się Mera Goldbrewer i jest krasnoludką, klasa Ranger level czwarty, jakby kogokolwiek to interesowało. Sam projekt, no spędziłam trochę czasu nad tym, żeby pasował do historii postaci, żeby powiedzmy sklecić z tego coś ogarniętego. Choć oczywiście oryginalny design, który swoją drogą możecie zobaczyć po prawej stronie, był w takim moim klasycznym stylu komiksowym, choć tym razem pokusiłam się na trochę bardziej, powiedzmy, stonowane proporcje niż to, co robię zazwyczaj. Swoją drogą sam proces rysowania komiksowej rewki mam nagrany, więc jeżeli chcielibyście to zobaczyć e, i może dowiedzieć się trochę więcej na temat postaci, to możecie mi dać znać w komentarzach, mogę z tego zrobić speed art. Natomiast bardzo ciekawym doświadczeniem było właśnie przedstawianie całego tego projektu w wersji takiej bardziej realistycznej. Po prostu interesujące, dobrze się przy tym bawiłam. I też fajnie było sprawdzić, jak to, co zaprojektowałam, jak dobrze przekłada się właśnie na taki styl. I no musiałam trochę pozmieniać, ale powiedzmy, że działa, czy coś. I tutaj dochodzimy do momentu, w którym po drodze uświadomiłam sobie pewną rzecz, jeżeli chodzi właśnie o pomysły na rysunki. To znaczy, ja sobie bardzo często właśnie zadaję takie pytanie, gdzie szukać inspiracji, skąd można czerpać pomysły? I w zasadzie zazwyczaj jak o tym mówię, to polecam Wam czerpanie inspiracji z otoczenia, z doświadczeń życiowych i tak dalej, czyli po prostu jakieś biblioteki wspomnień, które sobie budujemy. Ale ostatnio dotarło do mnie, że istnieje całkiem przyjemny, organiczny sposób, żeby tą bibliotekę sobie bardziej rozbudowywać. To znaczy, uświadomiłam sobie, że bardzo, bardzo dużo pomysłów moich, głównie właśnie na rysunki, czerpię z tego, co albo widziałam, albo w co grałam, albo co oglądałam, albo co czytałam. I uświadomiłam sobie, że w tym całym moim pracoholizmie rysunkowym zostawiam sobie bardzo mało czasu właśnie na granie, na czytanie, na oglądanie filmów. I z jednej strony daje mi to dużo czasu właśnie na szlifowanie umiejętności, ale z drugiej strony zaczynam powoli odczuwać pewne zmęczenie materiałem, bo w każdej kolejnej pracy tak naprawdę korzystam z tych samych inspiracji i różnych, nazwijmy to, mediów rozrywkowych, które skonsumowałam już wcześniej.
I tak naprawdę to, jak dużo będziemy mieli pomysłów, zależy w bardzo dużej mierze od tego, jak bardzo jesteśmy obeznani w temacie. Dla przykładu, moje ukochane fantasy, prawda? Im więcej książek w tym klimacie przeczytam, im więcej filmów obejrzę, im więcej gier zagram, tym więcej będę miała pomysłów zainspirowanych właśnie tymi mediami, które będę mogła w pewien sposób wykorzystać, przekształcić w taki sposób, żeby pasowało mi to do mojego założenia. Więc jakby morał tutaj jest taki, żeby faktycznie nie popełniać tego błędu co ja i pozwolić sobie czasami nie tylko na tworzenie, ale również konsumowanie dobrych, fajnych, wartościowych mediów. I abstrahuję tutaj już w ogóle od robienia fanartów, bo fanarty to jest absolutnie inny temat, ale chodzi o to, że każda historia wiąże ze sobą jakieś pomysły, jakieś rozwiązania fabularne, jakieś archetypy, które są dobrą inspiracją, jeżeli ktoś pisze opowiadania, ale też jeżeli ktoś tworzy ilustracje. I o ile zawsze wydawało mi się to dosyć oczywiste, o tyle nigdy tak naprawdę nie siadłam i nie zastanowiłam się nad tym i dalej jakby nie widziałam jakiejś takiej większej wartości w konsumpcji mediów, tylko skupiałam się właśnie na tym, żeby jak najbardziej szlifować te swoje umiejętności artystyczne. I właśnie ten portret, który został stworzony w oparciu przecież o grę, o kilka sesji R P G, w których brałam udział, uświadomił mi, że no, gdybym nie grała, gdybym nie poświęciła tych kilku godzin tygodniowo na to, żeby sobie pograć z ludźmi i też jakby to była dla mnie fajna rozrywka i sposób na poznanie historii, to nigdy bym nie zrobiła tego portretu, tylko bym po raz kolejny rysowała jakąś zupełnie randomową, nieistotną twarz i moją odpowiedzią na pytanie, kogo rysujesz, byłoby nikogo, bo, bo nie, nie wiedziałabym, kogo narysować. Z samej tej kampanii mam jeszcze kilka fajnych pomysłów na ilustracje, które mogłabym zrobić i nigdy bym na nie nie wpadła, gdybym w tą grę nie zagrała, prawda? E, dlatego też, no mówię, jest to coś, co po prostu sama sobie musiałam uświadomić i bardzo fajnie się o tym opowiadało po prostu jako takie moje najnowsze spostrzeżenie, nazwijmy to tak. Tymczasem wideo dobiega już końca, także ja mam nadzieję, że film Wam się spodobał. A, i będę Was zostawiać z końcówką nagrania. Wyzwanie tygodnia, tak jak wspominałam w poprzednim odcinku, pojawi się w sekcji społeczności, a także na naszym serwerze Discordowym, do którego Was serdecznie zapraszam. A ja się będę z Wami żegnać i pa pa!